Nauka bez myślenia to stracony wysiłek, myślenie bez nauki jest niebezpieczne. Wiedzieć, co jest słuszne i tego nie czynić, to największa porażka. Samodoskonalenie jest fundamentem prawdziwej wiedzy. Gdy poprawisz swoje serce, twoje czyny podążą same. Celem nauki nie jest sława, lecz wewnętrzna jasność. Celem nauki nie jest sława, lecz wewnętrzna jasność. Prawdziwa mądrość zaczyna się od dyscypliny umysłu. Ten, kto rozumie zasady, nie ulega pragnieniom. Siła moralna rośnie dzięki codziennej praktyce, nie nagłym olśnieniom. Wiedza bez zastosowania staje się bezużyteczna. Gdy serce jest spokojne, prawda sama się objawia. Mądry najpierw bada siebie, zanim skrytykuje innych. Nie szukaj skrótów na drodze nauki. Rozproszony umysł nie pojmie głębokiej prawdy. Nawyki kształtują charakter bardziej niż intencje. Szlachetny człowiek doskonali się nawet wtedy, gdy nikt nie patrzy. Pragnienia zaciemniają osąd, jasność przywraca równowagę. Mistrzostwo zaczyna się od cierpliwości. Nauka trwa całe życie, bo charakter nigdy nie jest ukończony. Gdy zasady są jasne, działanie staje się naturalne. Spokojne serce jest silniejsze niż brutalna siła. Poprawianie siebie jest trudniejsze niż poprawianie innych, ale bardziej wartościowe. Zdyscyplinowany umysł naturalnie opiera się pokusom. Codzienna refleksja zapobiega dożywotniemu żalowi. Wewnętrzny porządek przynosi zewnętrzną harmonię. Jedna chwila gniewu może zniszczyć lata pracy nad sobą. Celem mądrości jest moralne działanie. Cisza często uczy więcej niż słowa.
Samokontrola jest najwyższą formą siły. Ci, którzy obwiniają innych, przestają się rozwijać. Czyste sumienie przynosi spokojny sen. Badaj przeszłość, aby naprawić teraźniejszość. Prawdziwy postęp jest stały, nie dramatyczny. Nauka zaczyna się od pokory. Gdy serce jest prawe, znika strach. Zdyscyplinowane życie jest radosnym życiem. Zasady się nie zmieniają, zmieniać muszą się ludzie. Mądrość potwierdza się czynami. Doskonal siebie, a świat sam się uporządkuje.